Dzień dobry, z tej strony Basia. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak robię naleśniki. W misce mam już przygotowane ciasto, na które się składa 25 deko mąki, 2 jaja, 2 szklanki mleka, 2 łyżki oleju i łyżeczka cukru waniliowego. Wszystko dokładnie jest zmiksowane i będę teraz smażyć naleśniki na patelni 26 cm. Patelnia się już nagrzewa i teraz pędzelkiem wysmaruję, na którym mam olejek. Olej właściwie, olej, nie olejek, tylko olej. Wysmaruję patelnię równiutko i będę to ciasto wlewać taką chochelką, taką jak do zup się używa. Tak półtorej tej chachelki muszę wlać na tą patelnię, żeby akurat był taki naleśnik, no nie za gruby. Troszeczkę trzeba dolać, o. Kręcę patelnią dookoła, żeby się ciasto rozprowadziło po całości. I około minuty smażymy z każdej strony. Naleśniki przygotowuję na wytrawno i na słodko, czyli dla każdego coś dobrego. Jedne nadzieję szpinakiem i żółtym serem, kolejne serkiem takim brzoskwiniowym, homogenizowanym, a w trzecim naleśniku jest taki krem czekoladowy, który zrobiłam z 1/4 awokado, połówki banana, łyżki kakao gorzkiego i troszeczkę syropu klonowego dla osłodzenia. To było wszystko zblendowane i powstał z tego taki fajny krem czekoladowy. Ale myślę, że każdy ma jakieś ulubione naleśniki. Myślę, że tu pasuje jabłuszko i na przykład powidła. Co kto lubi, to sobie może naleśniki przełożyć. Mniej więcej minutkę. Mam taką drewnianą łopatkę, którą będę przewracać te naleśniki. Trzeba poczekać chwileczkę. Tak, wkładam łopatkę tak mniej więcej do środka tego naleśnika i takim zdecydowanym ruchem przewracam na drugą stronę. Z drugiej strony już nie musi się za długo smażyć, no ale ta minutka.
Tak, można poruszać tym naleśnikiem po patelni, cały się przesuwa, więc nic się nigdzie nie przywiera. Naleśnika mogę już przełożyć sobie na talerz. Podważam sobie łopatką i hops, jest już na talerzyku. Znowu sobie teraz pędzelkiem naoliwię patelnię dookoła, żeby mieć pewność, że wszędzie olej trafił. Nie może ten olej pływać, bo to wtedy jest go za dużo. I wlewam kolejną porcję. Odkładam. A naleśnik, który mam już tutaj gotowy, przełożę sobie przygotowanym szpinakiem. To jest taki szpinak rozdrobniony ze 3 łyżeczki. Tak. Daję do środka dwa boki i zwijam sobie taki rulonik. Tak. Na górę położę kawałek żółtego sera i ten naleśnik ze szpinakiem będę jeszcze go zapiekać w piekarniku, tylko po to, żeby ten ser się roztopił. A tutaj Państwu pokażę Wam już przygotowane naleśniki, które zrobiłam już wcześniej, bo smażę do całej rodziny. Właśnie ten, który jest posypany pudrem, cukrem, a w środku ten krem czekoladowy. Z polewą czekoladową jest naleśnik w środku z serkiem homogenizowanym brzoskwiniowym. A kolejne dwa naleśniki ze szpinakiem, żółtym serem, jeszcze posypałam troszeczkę słonecznikiem. Także dla każdego coś miłego. Zaglądam do kolejnego naleśnika. Dookoła sprawdzam łopatką drewnianą, czy się gdzieś nie przyczepiło. I wkładam łopatkę do mniej więcej środka i zdecydowanym ruchem przewracam naleśnika na drugą stronę. Z takiego przepisu wyjdzie około 10-12 naleśników w zależności od wielkości patelni. Także króciutko podsmażymy.
Tak, myślę, że już jest dobry. Nawet można sprawdzić, że jest chrupiąca skórka, bo tak jak się stuka tą łopatką, to tak słychać. I ściągam kolejnego naleśnika na talerz. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo i zachęcam Państwa do oglądania Tyfloakademii.